Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, mama Patrycja, tata Piotr. Najlepszy prezent na świecie dla Klary i Kuby. Mamusiu, gdzie jest tatuś?
O, czekajcie, to pewnie on.
Niemożliwe. Po co tatuś miałby dzwonić do naszych drzwi?
Oj, bardzo ci dziękuję, kochanie.
Ale ogromna choinka!
A co, nie podoba ci się?
Tego nie powiedziałam, ale jest tak duża, że nie wiem, gdzie ją ustawimy.
Ta choinka jest piękna. Proszę, zostawmy ją.
No chyba nie mamy wyjścia.
Też tak myślę, nie miałbym już siły, żeby ją z powrotem odwieźć.
A czy możemy już zacząć ubierać choinkę?
Oczywiście, pójdę po wszystkie ozdoby.
Tatusiu, taka duża choinka to pomieści chyba dużo prezentów dla nas, prawda?
No myślę, że kilka na pewno się zmieści. Pójdę pomóc mamie i zaraz wracam. Czy mówiłaś dzieciom, jaka ich czeka niespodzianka na święta?
Jeszcze nie, a ty im mówiłeś?
Też nie, ale mało co brakowało i bym się wygadał.
Oj, to cicho, sza, będą miały wspaniałą niespodziankę pod choinkę.
Niespodzianka pod choinkę? Ciekawe, co to może być. Biegnę powiedzieć o tym Kubie. Słuchaj, dosłyszałam, jak rodzice rozmawiali o niesamowitej niespodziance dla nas pod choinkę.
Serio? I co dostaniemy?
Hmm, no właśnie nie wiem dokładnie co. Tego nie dosłyszałam.
A, to słabo. Musimy się dowiedzieć. Przecież ja nie wytrzymam tak długo w niepewności.
Dalej chętni na ubieranie choinki?
No tak.
Mam ozdoby z zeszłego roku. Mam nadzieję, że nam wystarczy.
No to powodzenia, ja niestety muszę uciekać do pracy.
Pa, kochanie. Które bombki zakładamy najpierw?
Może te?
No dobrze.
Nasza choinka będzie najpiękniejsza.
Oj, chyba jednak nie będzie najładniejsza. Zabrakło nam ozdób.
Hmm, faktycznie niezbyt ładnie to wygląda, a wydawało mi się, że mamy ich więcej. No trudno, będę musiała skoczyć na chwilę do sklepu po jeszcze kilka ozdób. Jedziecie ze mną?
Nie, mamusiu, zostaniemy i poczekamy na ciebie cierpliwie.
Ale może ja bym chciała pójść. Czemu odpowiadasz za mnie?
Cii, musimy zostać w domu. Zaraz ci wszystko opowiem, bądź cierpliwa.
No dobrze, w takim razie idę. Postaram się szybko wrócić.
Nie musisz się spieszyć. Pa! Uff, całe szczęście, że dała się nabrać.
Co?
Schowałem kilka bombek i liczyłem na to, że pójdzie do sklepu.
Jak mogłeś?
No co, chcesz się dowiedzieć, co nasi rodzice dla nas szykują, czy nie? Zresztą nie ma czasu, musimy przeszukać cały dom. Ty przeszukaj salon, a ja pójdę do kuchni.
No dobrze. Nic tu nie widzę. A ty, Kuba?
Ja niestety też nie. Pójdę poszukać jeszcze w łazience.
Kuba, pospiesz się, bo słyszałam dźwięk nadjeżdżającego samochodu. To prawdopodobnie nasza mama wróciła. Kuba, słyszysz?
Jak to możliwe, że nigdzie ich nie ma? Może Klara się przesłyszała i tak naprawdę nic nie dostaniemy.
Już jestem. Przepraszam, że tak długo, ale kolejki w sklepach są ogromne. Ludzie chyba oszaleli z tymi zakupami.
Yy, nic nie szkodzi, mamusiu.
A gdzie Kubuś?
Nie wiem, chyba poszedł do łazienki.
To niech przychodzi szybciutko, dokończymy ubierać choinkę. Spójrz, jakie udało mi się ładne ozdóbki kupić.
Faktycznie są śliczne.
Dzieci dokończyły powoli ubierać choinkę. A mama w tym czasie zabrała się za szykowanie potraw świątecznych.
Hmm, co tu taki bałagan? Wszystko nie na swoim miejscu.
Żeby tylko mama nie domyśliła się, że szukaliśmy w jej rzeczach.
I co z tego, jak i tak nic nie znaleźliśmy? Jestem rozczarowany.
Ja też.
Tak, słucham? O, witaj, moja droga. Jak minęła podróż? Cieszę się bardzo. To jutro, tak jak się umawialiśmy, Piotr przyjedzie po was punktualnie o szesnastej. Muszę kończyć. Do zobaczenia.
Z kim rozmawiałaś?
Yy, to tata dzwonił i pytał, czy coś kupić.
Hmm, znowu coś kręci.
No wiesz, jutro sklepy zamknięte, więc musimy dobrze się przygotować, żeby nic nam nie zabrakło. Zrobimy barszcz biały z ziemniaczkami, pierogi z kapustą i mięsem, usmażymy rybki.
Cześć kochani, już jestem! O, jak pięknie przyozdobiona choinka! Czujecie już ten świąteczny klimat? Bo ja bardzo!
Ja niestety nie.
Skąd ta smutna mina? Obiecuję, że jutro na pewno polepszy wam się humor. Następnego dnia dzieci oczywiście pierwsze co zrobiły wstając z łóżka, to pobiegły od razu do salonu.
Jak to? Nie będzie żadnych prezentów pod choinkę?
A nie mówiłem, ale lipa.
Nie martwcie się, oczywiście, że będą, tylko wieczorem, jak zaświeci pierwsza gwiazdka. A teraz pomożecie mi troszkę w kuchni?
No dobrze, a co mam robić?
Masz tu talerze i rozłóż je proszę na stole.
A ty, Kuba, chodź ze mną. Pomożesz rozwiesić mi bombki na drzewku na zewnątrz.
Dobrze, tatusiu.
Potrzymaj je na chwilę.
Oj, to już czas.
Już prawie nam się udało. Super to wygląda.
Kochanie, musisz już jechać.
O, właśnie skończyliśmy wieszać bombki.
A mogę jechać z tobą?
Yy...
Kubuś, zostań proszę. Mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie, a Laura troszkę marudzi i boję się, że nie zdążę na czas ze wszystkim.
To co, pomożesz mamie?
No dobrze.
Dzięki. Witajcie, kochani.
Cześć, Piotr.
Cześć. Witaj. Minęło sporo czasu, odkąd ostatni raz się widzieliśmy. Oj tak, to prawda. Super, że udało wam się w tym roku do nas przylecieć.
Cześć, wujku.
Cześć, Aniu. Cześć, Wojtek, ale urośliście. Klara i Kuba będą mieli najlepszy prezent na święta.
Mamy dla nich mnóstwo innych prezentów.
Super, jestem pewien, że te święta zapamiętają na długo.
A ja mam jeszcze pomysł, jak efektownie zaskoczyć wasze bliźniaki. To co, jedziemy?
Oczywiście, że tak. Dajcie walizki, włożę je do bagażnika.
To pewnie tata.
Pójdziecie mu otworzyć?
Jasne.
Taram, taram! Mam dla was przedwczesny prezent. Chcecie go teraz otworzyć?
Tak, chcemy.
Jaki duży! Ciekawe, co jest w środku.
Szybciutko, otwierajcie!
Niespodzianka!
To wy?
Ania i Wojtek, co wy tutaj robicie?
Przylecieliśmy do was na święta.
Ale super niespodzianka!
Strasznie się cieszę, tak dawno się nie widzieliśmy. To jest najlepszy prezent, jaki mogłam sobie wymarzyć.
A gdzie ciocia i wujek?
Są z nami. Mamo, tato, możecie już wejść.
Widać, że prezent się udał. Cześć wam, niech ja was wszystkich ucałuję.
Oj, jest mała Laurka, jaka śliczna.
Mamusiu, czy to był ten niesamowity prezent, który trzymaliście z tatą w tajemnicy?
Tak, kochanie, chcieliśmy, żeby to była niespodzianka.
Bardzo wam się udała. To jest sto razy lepszy prezent od jakiejkolwiek zabawki.
Bardzo cieszymy się z mamą, że tak myślicie.
O tak, dokładnie. Spędzenie ze sobą czasu jest o wiele cenniejsze niż drogie prezenty. Chociaż oczywiście prezenty też są ważne.
Zapraszam was wszystkich do choinki.
Hurra! Drogie dzieciaczki, jeśli podobało Wam się, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Ciekawe Zabawki.
Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!